Hejka!
Boże, Boże, jak te rachunki podrożały.
No, takie czasy. Energię trzeba oszczędzać.
No ale co, czyli my nie oszczędzamy?
<laughs> Pewnie. Oszczędzamy.
Nie wiesz co, jak już jesteś taki skrupulatny, to proszę bardzo, bo ja to wszystko wyliczyłam.
Ale przecież nic nie mówię.
Nie, chodzi o to, że po prostu w oszczędzaniu nie chodzi tylko o sprzęty, których używamy. W ogóle na oszczędzanie ma też wpływ konstrukcja budynku. Wiesz, co to jest izolacyjność cieplna?
No i teraz będziesz się wymądrzać, tak?
Aha. Mhm, mhm, mhm.
Dobra, sorki, mów.
Słuchaj, więc ciepło z wnętrza budynku może uciekać przez?
No, przecież wiem, przez y, wentylację, dach, okna, y, fundamenty, jeżeli nie są dobrze zabezpieczone, no i przez ściany też.
Czyli, tak, czyli nasz przyszły dom...
Będzie mieć grube <laughs> mury jak zamczysko.
Nie, niekoniecznie. Zamknij oczy. Bo ja mam tutaj coś dla ciebie.
No.
No, książę, otwieraj oczy.
No.
Pierwsze wrażenie.
Białe. Porowate, jednorodne, leciutkie.
Lekkie jak?
Puch.
Czyli nasz przyszły dom będzie jak?
Jak dom puchówka.
Słuchaj, niekoniecznie, bo my mamy tutaj dwa w jednym. Materiał konstrukcyjny, który jest też jednocześnie świetnym izolatorem.
No ale taki dom drewniany, wiesz, taka chatka góralska jest lepszy, bo drewno jest najlepszym izolatorem.
Okej, masz trochę racji, bo rzeczywiście drewno jest świetnym izolatorem, ale beton komórkowy jest jeszcze lepszy. Mhm. Proszę bardzo, to są współczynniki przewodzenia ciepła różnych materiałów.
No, a od cegły jest?
Mm.
Co? Dziesięć razy lepszy?
Mhm. Czyli albo taki mur z cegły, albo taki mur. Taki mur z betonu komórkowego.
Ty? Zobacz. Beton komórkowy jest od zwykłego betonu ponad dwadzieścia razy lepszy.
No jest dwadzieścia razy lepszym izolatorem.
Mamy rozwiązanie.
No, liczby nie kłamią. Proszę cię już, ja już mam tak dosyć tych rachunków. Budujmy, proszę cię.
No, będziemy budować, tylko wiesz, sprawdzimy sobie wszystko spokojnie, dobra?
No tak, ty mój detektywie.
No, dzięki temu cię znalazłem.